Hej wszystkim, z tej strony Gumi i Łukasz,
Candy?
Cześć!
którego na pewno pamiętacie z pierwszych odcinków. Więc jesteśmy znowu we Francji, naszą Lisą. I musimy dokończyć to zadanie, żeby zbadać chińską galerię. Łukasz, przestań się śmiać!
Dlaczego?
Przepraszam.
Dobra, idź do tej chińskiej galerii.
Dobra, właśnie. I obiecałyśmy Łukaszowi, że wypełni jedną misję, bo bardzo chciał.
Ale ja mam szczęście.
No.
Bo w tym pierwszym odcinku we Francji popełniłam błąd. Zbadałam cały grobowiec, a ten. Zbadałam cały grobowiec, a to trzeba było tylko coś pooglądać.
Wystawę.
Jezu, Candy, powiedz coś Łukaszowi, bo mnie zaraz trafi.
Aha. Łukasz! Jak ja coś kiedyś zrobię, to będzie źle.
O, to już tylko. Zameldować trzeba.
Mhm.
Okej. No to szybko wypełniłyśmy tą misję.
Boże, mam banana na twarzy. Ciekawe, jakie będzie następne zadanie.
No właśnie też się zastanawiam.
Jimmy Callery? Dorna. Duminov?
Dziwne odgłosy. Zbadaj ukryty obszar i znajdź źródło hałasu. To będziemy zwiedzać znowu ten nieszczęsny grobowiec.
Od nowa? No to będzie lepiej, bo już mamy go całego odkrytego.
No bo właśnie. Przejścia, no. Przepraszam za te śmiechy Łukasza, ale normalnie nawet nie wiemy, z czego on się śmieje.
<laughs> To właśnie.
Z siebie.
<laughs> Siebie właśnie, chyba siebie.
Jezu, aha, dobra. No to ponownie tam wchodzimy. Kurde, a teraz pytanie, którędy? No to nie wiem, no to może po kolei niech tu wejdzie, bo też nie...
Ale co? Kasa jest! Monety, weź monety.
Okej. Zaraz tylko niech tu wejdzie.
Najważniejsze są monety, pamiętajcie.
<laughs>
Pamiętaj, żeby pilnować czasu.
A właśnie. Bo też będziemy nagrywać jakby 3 dni. Tym razem 3 dni, bo to jakby jest porówno.
Mhm.
Nie wiem, dlaczego tutaj piszę 5 dni, bo to tak jakby 6 dni jest. Ale trudno.
No. I w skrzyni coś będzie?
Właśnie.
Czy raczej... Nie, chyba nie będzie.
Jest!
Jest! Czyli...
Or no.
<laughs> Łukasz.
Weź mi tego nie przypominaj nawet. Pociągnij?
A tam nie masz otwartego przejścia?
Nie wiem. Ale jak jest taka opcja, to może coś jest.
No to tamte przecież drzwi, co trzeba było pociągnąć. O te przecież, widzisz? Tutaj jak się wchodzi i masz ten.
A to może. Dobra, trudno.
Ej, to zobacz skrzynię.
A to też? Mam te
Nie, no bo to przełącznik był. A zobacz skrzynię. Ej, to fajnie. <laughs> Wszystko się od nowa zespiło.
Ja. Fajnie. A tutaj nie ma jakiegoś przejścia?
No nie wiem właśnie jak to przejść do tych drzwi.
Nie ma.
Szkoda.
Okej. No to przechodzimy przez drzwi. I co, tutaj są te odgłosy? Nie.
Coś czuję, że to dalej będą te odgłosy.
Gdzieś tutaj, o... O, a jak?
Może tam... A, tu świeci się.
Jeju, że ja tego nie zauważyłam.
<laughs>
Coś tu?
Ale musisz chyba to przeczytać. Tak myślę.
No, też mi się tak wydaje. A my już to czytałyśmy.
No.
My tu już nie byliśmy?
No <laughs> przecież mówię, że byliśmy, tylko mi się wtedy pomyliło, że to trzeba było coś pooglądać na górze, a ten...
No by... Wystawę chińską czy jakąś... Nie, grobowce chyba.
No coś takiego i...
Z mumii.
Na co ty czekasz?
Ale ja nie słucham.
Co tu mumia jest? A nie, nie.
Nie.
Jezu, jaki zawał, okej. Ostatnia wystawa kustosza.
Lekarz, lekarz.
Umieść szczątki wewnątrz skrzyni na cmentarzu w Chample Sims. Ja tego nie miałam, tego zadania.
To tym bardziej.
Okej. No to... Że te szczątki musimy wziąć. Okej. O, ej, patrzcie!
To są te szczątki? Ej, zobacz.
Ej, to trup!
A ja mówiłam, że w tamtym odcinku coś tak czułam, że bym chciała zobaczyć
<laughs>
A kogo to trup?
szczątki. Tego...
O, tutaj jest skrzynia.
Jak to się on nazywa? Kustosza? Nie. Kogo są te szczątki?
Chyba tak, nie wiem.
Gumi. No tego gościa, co chciał Nie!
Może mojego dziadzia. Ale on umarł niedawno.
O, tutaj jest jeszcze skrzynia.
Współczuję.
Nie ma czego.
Jesteś straszny.
No wie.
No.
Okej, będzie kasa.
Dobra. Idziemy na ten cmentarz. Gdzie ty, Łukasz, idziesz? Aha, myślałam, że już... Ale nie miałam jeszcze nigdy tej misji. Znaczy, no, wypełniałam kiedyś tutaj na tej galerii, ale nie doszłam do tego, że na cmentarz jeszcze trzeba tam coś pochować.
Przepraszamy za te wszystkie śmiechy, ale mamy tutaj olejek olbasowy mój. I każdy go teraz wącha. <laughs> Wszyscy z tego śmieją.
Podkładają mi pod nos. A ktoś też na motorze.
A to może jest motor, co?
Jezu, nie na motorze, tylko na skuterze.
Motocyklek!
Dobra, i gdzie to mam pochować? No. To gdzieś tu?
O Jezu, oni biegną.
A gdzie to ja mam?
Chyba w tym. Właśnie ten. W tych pokojach chyba, tak myślę.
Mam nadzieję. Nie jestem pewna.
A to co masz zrobić? Umieść szczątki na cmentarzu.
Tak. No i tu mamy skrzynię.
O, tutaj, no. I teraz zobaczmy.
Łukasz, przestań.
O, jakieś serduszko mamy. Dobra. Zostaw to.
Kto trzasnął drzwiami?
Duch.
<laughs> Ile kasy?
O, tutaj jest takie jakby wejście, widzisz?
Co? Aha, nie zauważyłam.
Do badania.
Wiesz, że i tak słychać twoje szepty, więc...
Łukasz wie, co dobre. <laughs>
Sam spróbuj.
Sama.
A gumi to co, to jest chłopskie czy dziewczęce?
<laughs> Jezu.
Jeszcze Boże, straszny jest.
O, tutaj.
To spróbuj.
Tu? Ej, patrzcie. Czy mi się wydaje, że to...
No i tak co chwilę musisz, wiesz?
Ej, to do tej skrzyni?
No to spróbuj.
Ja.
Ja się boję. Jest!
Koniec straszenia. Wyjaśnij wszystko. Dobra.
Ej, gumie się bałam przez chwilę.
Kurde, no takie szczątki <laughs> do takiej skrzyni.
Ale weź, może tam kolejna skrzynia. Może skrzynie mogły tam być.
No dobra, zrobię to dla ciebie, bo mi się często nie chce takie coś bawić.
Jej! <laughs> A ja uwielbiam taki exploring.
Co? Dobra, odwiedź, no, odwiedź, no.
Ja uwielbiam patrzeć.
Przejdź przez drzwi. Nie ciamkaj.
Spróbuj.
Przepraszamy za niego.
No co chwilę przepraszamy i potem go żałuję, że właśnie go <laughs> wziąłeś.
No.
I wyjaśnimy.
Ale do takiej małej skrzyni takie szczątki.
Czemu ona jechała na kolanach?
Na kolana. Kolana minęli.
Nie wczytał się skuter.
Pierwszy raz mówiłaś dokładnie.
<laughs> Wiem.
Ken Spa. O.
Skuter Kęcpa. No, tekstury.
Is the best.
Który to już punkt wizy? Drugi. O, to fajnie.
Jej.
A no tak, bo w ostatnim odcinku był...
A czy to ta pani, co mówiłem, że jest ładna?
Nie. Nie, to inna.
Nie.
A ładna jest? Pokaż. Gumi.
Ja rudych nie lubię.
Ona ma czerwone włosy.
Buraków też nie lubię.
Sklep ogólny do kawiarni podejdzie.
Oj, Łukasz, wstydź się, wstydź.
Niech sobie coś zje.
Nie umiem.
Niemożliwe. Ja, Łukasz odlatuje.
No, czego się tu nie chce wczytać?
Czekaj, czekaj, bo pobrałam tyle rzeczy, że będę musiała pousuwać. <laughs> Komputer już nie wyrabia. Kisimy.
A ta pani jest ładna?
Jaką ma miniówę?
Murzyn.
Murzyn. Patrz, jaką ma spódnicę, no wiesz ty. No pokaż. O.
Krótkich nie lubię.
Wolisz za zakonnicę?
O takie? O, lubisz? Długie spódnice. <laughs>
Lubię do kolan.
Do kolan. To jest poza. To nie. Żabie łódka?
Kupimy żabie udka.
Ja chcę zapiekankę.
No to jak zrobisz siebie w Simsach, to sobie tam, no,
Za późno.
Weź mi kup, no.
swoim simem sobie zjesz zapiekankę.
Ale kup mi.
Ale Lisa lubi żabie udka i koniec, kropka.
Ja żab nie lubię.
Żab.
No ale ona lubi. O, popatrz, masz dowód.
Wow, strażak. Widziałaś? Strażak tam był.
Gdzie?
No, pokaż na simkę. O tutaj, tak troszkę z boku.
A ty masz zainstalowany ten dodatek kariera?
Nie. Nie mam. <laughs>
A ten pan jest jak manekin.
Fajną ma pozę.
No. Chyba wystartuje w top model.
Okej.
No, to jest już morze.
A kiedy to wystartuje top model? Za 3 tygodnie?
Nie, 1 września.
A kiedy to?
O 21 w poniedziałek.
Choć i tak to będzie, zanim wstawimy ten odcinek, to już będzie dawno po 1 września.
21:30. Yeah.
Gramy?
Co? Czego? Nie może to...
Prawda czy wyzwanie?
Co się stało?
Co?
Prawda i Łukasz! To są Sims.
Nowa maszyna do nektaru.
A to też można się pobawić.
2. Dostarcz tyle kawałków tytanu.
Nie dasz rady.
To chcesz wykonać tą misję?
Nie później, po tej.
No, wykonaj tą misję.
A znajdzie? Nie, tu jest w ogóle tytan?
To popatrz.
O, dobra jest.
Tutaj masz zaznaczone na mapie kawałki tytanu. O, tutaj akurat dwa. Klikasz i ona ci tam podejdzie i się zameldujesz, ok? Proszę bardzo, siadaj.
Siupaj, nie bój się.
No, steruję teraz Łukasz. Boże, monitor przewrócił.
Zawodowiec.
Okej.
Pierwszy raz to gram.
<laughs> No więc tak, prawym przyciskiem możesz tak... Czekaj, ci pokażę. O.
Dobra, kliknij po prostu na ten niebieski.
To wiem, to wiem.
No i kliknij na ten tytan.
I szukaj.
I znajdź go tutaj.
Niuchaj, niuchaj.
No tutaj, tak.
Tu jest.
Podnieś.
Dobrze.
Bardzo dziękuję.
Podgląd mapy. I tutaj masz drugi. I wyszukaj go tu. O, tu jest.
Ha.
No i teraz odpauzujemy się i możesz na nią kliknąć.
Ale to zabawne.
O, to przeteleportuje cię do niej.
Kurczę, Łukasz to taki zawodowiec widzę.
I potem się zameldujesz, gdy ona to zbierze.
Ale ona to szybko wzięła.
Co?
A wiesz dlaczego?
Czekaj.
Bo to na wyspie jest chyba i nie może wziąć.
To trzeba było tak od razu.
<laughs>
Dobra, no to kliknij tutaj i znajdź ten tytan.
No widzę, że tu jest tutaj.
Znaczy wiem, tylko jak cię tam, no, na ten podgląd.
To jest.
Tak, i podnieś.
Podniosę.
Czy jak miała koło siebie jakieś 5-letnie dziecko.
I kliknij tutaj na nią, przeteleportuję cię do niej.
Biegnij, dziewczyno, biegnij. Ci kamyk zniknie.
Słoneczny patrol.
Może schudnie.
<laughs> Może
Z kości na ości. Okej, i teraz kliknij tutaj. O, do tej pani! Tej co... <laughs>
Jego mina bezcenna.
No, dobra, przeteleportuj, bo jeśli chcesz być... O, to tam w nektarni pójdzie ona spać.
Daj na potrzeby.
Na tą o głowę. Widzisz, jest zmęczona. No, kliknij na...
No kliknij na nią.
No, idzie do tej pani, co ci się podoba, no.
Mam nadzieję, że będzie mieć długą spódnicę.
No, kliknij na nią.
Do kolan.
Dobra, spację przyciskaj, jeśli chcesz, żeby... O, tutaj jest, widzisz?
O, dzień dobry.
Czekaj.
Jaką ma spódnicę? Patrzymy, czy może ma spodnie. Oto.
Myśli o śmierci.
Spodnie?
Spodnie.
To nie dla mnie.
<laughs>
No jak to, no? A co w tamtym odcinku było? O, kliknęła.
Ale była ładna.
Ale było ładne.
Spódnica.
Okej. Jeszcze jeden element. Poproś o chip. Aha, to trzeba będzie zaprzyjaźnić.
Ale to było za łatwe.
Co?
To było za łatwe.
Chcesz jeszcze?
Jeszcze.
Teraz może się zmienię.
Nie no, teraz niech będzie Gumi, no niech będzie.
Jak będzie...
Kurczę.
Okej. No to poproszę o chip. Pójdzie tutaj spać. Widzisz, Łukasz? Tutaj jest sypialnia.
Tak?
Tak.
A, to dobrze.
Tam to jest ładniejsze.
A to tutaj jest tak...
A nie, bo ta jest ponura.
Czuję się, to wygląda jak więzienie.
No ale przynajmniej można tu spać. Choć to łóżko... A nie, na tym łóżku się wyśpi.
No mówię, że to jest ładniejsze.
I się wyśpi bardziej.
No oczywiście. Ja się wiem lepiej. Ale fana kołdek.
No co tam, Łukasz, jeszcze powiesz?
Lubię
Co lubi?
kroić
Co?
banany. Nie weź, nie dodawaj tyle masła do chleba.
Czy ja ci kiedyś robiłam kanapki?
Nie pamiętasz?
Nie pamiętam.
Nie pamiętam.
A Sylwester 74 roku?
Wtedy my nie żyliśmy.
Skąd wiesz?
Będzie kiepsko z nami. Dobra. A to kiedy ona kończy? Pamiętaj, żeby ten... żeby wcześniej stała. Co nie?
Wiem, 7:50 minimum.
7:50? Myślałam, że 6.
Tak. Nie, 7.
No widzisz, dawno już nie grałam. To się zapomniało.
I tam trzeba będzie właśnie gadać z tym simem lub simką i żeby ją przekonać. No chyba, że...
Nienawidzimy tego.
No to z kim ona musi rozmawiać? Jezu, nie tu.
Z ekwipunkiem.
Śpił pół godziny chyba.
Z simem Jules?
Julius.
I
Mamy?
Nie.
Jakiś Jules.
To ona, to sprzedawczyni. A nie, dobra.
Nie, to Estelle.
A to nie jest.
Gustaw? Nie, to musimy ją poznać. Masakra. Znowu pół dnia.
No widzisz, chcę też pojechać do Egiptu. No co za dziewczyna. <laughs>
To gdy ona, no, tego dnia simowego, jak ona będzie... Jezu, co to tak szeleści?
kot. Miał.
To jest płatki zje.
Cicho, kocie. Bursz mi stąd!
Dobra.
Wszedł tu kuzyn Kasi.
<laughs> Przepraszam.
Czemu ta pani ma rów mariański z tyłu?
<laughs>
Plus 18.
Masakra.
Troszkę masła na chleb.
Candy, weź im coś zrób.
Dobra, no. <laughs> Jezu. No, już wygoniłam kuzyna. Już jest cisza. Kot już poszedł. <clears throat> Jeju.
Ej, wiesz co, Candy?
No.
Tutaj jest sierść kota.
Widzę właśnie.
Niech jeszcze skorzysta. Gdzie tu jest toaleta?
Na górze.
No chcesz to tutaj prosto i prawo. Tutaj.
Mówię w Simsach.
Pokieruję cię.
Ej, ktoś tam śpi chyba. Czy mi się zdawało?
Gdzie, w kiblu?
Nie, na łóżku. Nie, to tam takie zy było.
No, ja też zauważyłam.
Widmo.
Widmo. A ona kubkę robi.
Ej, pilnuj czasu, Gumi, bo wiesz.
Wiem, to będzie... Gdy ona pójdzie spać, to wtedy już zakończymy tą część, bo jeszcze będzie druga.
Mhm.
Mogę pod koniec zrobić ostatnią misję.
Bo tutaj jest 5 dni. Dobrze. Jak przekonamy tego Sima, to ci dam.
Dziękuję. Dziękuję.
No chyba, że będzie jakiś grobowiec.
A tu nie dziękuję.
A to tutaj jest już ten Sim, okej. Co to za murzyn? Nie znam go.
Murzyn Bambo!
Murzyn to piękny mężczyzna.
Czekaj, bo on się tu nie zgodzi, więc przyjazne powitanie.
Specjalne dla kota. No cześć, Murzynku, cześć. Ja cię lubię.
No on się nie zgodzi, a jak?
Snert.
A ty murzynie jeden.
Wyczepię cię za uszy.
Poznaj, pogawędka.
Nie, nie, jak to się mówi?
Nie no, wymienię się.
Wytargam, kurde.
Co?
O kurczę, jaki fail.
Rób głupie miny. Powiedz śmieszną historię i przekonaj.
No oby. Tak długo już z nim gada.
No jest głodny, no nie idź!
Poszedł do kibla?
Nie, pewno coś... Czy do kibla?
Pewnie do kibla.
No, no ty wredny...
To poszedł wódkę kupić na spółkę. Murzynie!
<laughs> O, tu polas, kurde.
Ty ku!
Poszedł, kurczę, pić, no.
Pić się zachciało.
Nachlać się. O, głodny jest.
Soczku malinowego.
Mniam. Aha.
Nie.
No.
Nie chcę?
Kurde, najpierw nam uciekasz, a potem jeszcze nie chcesz.
Co za...
Francuz.
Fel.
Spol.
No daj ty.
Przekonaj w końcu.
Co? Co?
Oddaj tę piłkę, cefelu.
<laughs> Jeszcze na zachotyń.
No dalej? Jeju.
Nikusatupsavayater.
No!
No ja cię!
Jaki z niego normalnie?
Ty Iwes!
Iwes!
Spadaj!
Ej, weź mnie tam przyłącz, ja tam idę mu przywalić.
Gigla.
Sorry.
Wygadasz mi prosto w twarz.
Ja bym powiedział, ej, sorry, sorry, Boże, to nie ja.
To nie ciuciu.
Okej.
Chce czy nie?
No przekonaj w końcu.
No już.
A to jest The Sims 3?
Znaczy, no nie wiem. Tak.
A 4 kiedy jest?
4 września.
O.
Okej, teraz przekonaj Sim... Jezu. Wygląda, jakby się modlił.
Modlił. No, najlepiej się modlić.
O, jest pełnia.
Myślałem, że coś się stało z pęcherzem.
No w końcu!
Jest!
Ty debilu.
Achievement get.
Już chciałam powiedzieć gorzej.
Co? Co?
Co?
O, to do tej ładnej pani.
A zmieniła spodnie?
To tyle? <laughs> Dobra, weźmy sobie kolejne zadanie. Nie wiadomo, czy zdążymy, ale ten... No ty, no, ty.
Kurczę, jak się cieszy. Ja, ja, ja.
Joda?
Ja da. Nie, nie da.
Jak nie joda?
<laughs> Nie, ja da. O Boże.
Jeszcze nam zombie Kurde. Jeszcze nam zombie jakiś wylezie i...
Jeden! Co tak dużo?
No wiem, ale przedtem się coś ścięło, więc... No widzisz?
Może. O, znowu to samo. Ach, te simy.
W poszukiwaniu smaku. 10 dostarcz tyle próbek gron Herimola Blan, Simowi Estelle Fouchier.
O!
Grona Herimola Blan rosną wokół miasta lub można je kupić u niektórych kupców. Okej.
To ja.
No to sprawdzamy. No czekaj, ja tylko się tu rozglądnę, zobaczę, czy tu nie ma jakichś tych gron.
Hej, Molly, nie wiem. Ej, tutaj są, patrz, to gwiazdka.
A wiem, ale tutaj trzeba je dostarczyć, wiesz.
A tam koło nie ten, nie jest nam? Koło tego?
Właśnie, wiesz, może najpierw podejdę do tego sklepu.
Przecież u kupca to będzie, na pewno. Relikty? Sklep spożywczy.
Nie, przepraszam, bo mi się pomyliło. Do kawiarni trzeba podejść.
A jest sklep... Aha, to bo to się...
Tam był sklep ogólny. Sklepu spożywczego chyba nie ma.
No dalej jedzie na kolanach. Za chwilę puszcza drifta zębami.
No. No załaduj się.
Najlepiej.
Jezu! Dobra.
Nie wzywaj Pana Boga na daremno.
No dobrze, przepraszam, to nie było specjalnie kup.
<laughs> Kup.
Zrozum sobie.
Zazą to sobie.
Ona żebra?
Nie.
Więc tak, wąsaty.
No idź.
Herimola Blanc, widzicie?
Suma, sum,
A to 10? Jezu, jak mi
10.
wąs, dawaj sum,
burczy w brzuchu. <laughs>
10.
wąsaty, sum, wąsaty.
Cicho! Okej. No masz, dostarcz te grona. No masz, no nie ciągnij mnie!
Kurczę. <laughs> Jezu. No, no dawaj tą nogę. Dawaj, siedzi.
Co mam robić? To.
To.
P, tak, dostarcz grona i P kliknij. No, kliknij P.
P.
Tak, no i spacja, spacja.
Stacja.
Spacja.
Stacja, tak.
Żebyś mógł tą simkę.
Dogonić?
Tak, no nie tak mu.
Jezu, moja klawiatura biedna. <laughs>
Tworzenie nektaru.
O.
Umyśl grona w... Okej, to wykonam ja.
Ja!
No, no daj mu jeszcze.
Co tak mało?
No dobra.
No nie.
No. <laughs>
A, ja jestem lepszy od ciebie, więc...
O Boże.
Okej, tylko ja cię zaprowadzę do tego...
Wykaż się.
Znaczy, no, do tej maszyny. Ta maszyna jest tutaj. Jeszcze jest na dole.
Joj, no to chyba bym zauważył.
Kurczę, myślałem, że nie.
Dodać owoc.
Ale pewnie by wyszedł na pole.
I tak.
Daj tam mysz.
Przyciągnij.
To ja chcę tak zrobić.
No i dobra, no i teraz kliknij tu na... Tak.
Ja się boję.
I wyciśnij owoce.
Na wypadek, gdy mam stopa.
<laughs> Jaka mina! <laughs> Łukasz!
Ja bym poszedł tam na bombę, a nie tutaj.
Mina Łukasza bezcenna.
Taki poker face, wiecie? <laughs> Tak.
Jakby zobaczyła szczura normalnie.
<laughs> Czekaj. Albo dobra.
O, widzisz? Zrobiła bombę.
Jest. I tak, teraz
A mogę to wypić, czy nie?
Nie.
No to nie.
kliknij.
Klikam.
Wyrabiaj nektar podstawowy.
Wyrabiam. Podstawowy.
I P.
I P.
<laughs> Jak jakiś robot.
O Boże, udało się.
Okej. No to teraz ta simka sobie robi co chce.
No
O, no może lepiej nie, niech idzie skorzystać.
Z WC.
Bo co?
Pęcherz, ale ma mało, ja nie mogę.
Niech pójdzie spać. A, jedzenie.
Zje coś na szybko, no trzeba zadbać trochę.
No tak, kolacja musi być.
Ale mam nadzieję, że będzie jadł pstrąga.
Nie, kanapka z dżemem.
O właśnie, zaraz będziemy kończyć ten odcinek, bo już jest 23.
A o który jest ten? Który jest dzień już? Nasza simka.
Drugi właśnie. Jezu, zombie!
Jezu.
Ja! Uwielbiam go!
To ona.
No, sorry.
<laughs> No, popatrz, ładna.
A czemu dajesz stopa?
Ale patrz, jakie ona ma duże, fajne oczy.
A nagrywacie?
No.
Tak?
Weroniku Bonaparte.
Vancouver.
Bonaparte, jak zwyciężaj mamy. Wstawajcie razem, nie? Na baczność.
No dawaj, ty śpiewaj, my robimy chórek.
Ale co?
No hymn.
Hymn? Jak to się zaczynało?
No kiedy to się skończy?
Jeszcze Polska. A wy co?
Okej, dobra.
Musicie mruczyć, nie?
Cicho. Dokończymy to w następnym odcinku, to zadanie, bo już jest po północy, oczywiście w Simsach. Więc to już by było wszystko w tym odcinku. Subskrybujcie, lajkujcie. Więc pa pa!
I komentujcie.
I jakby co, to piszcie w komentarzu, czy mnie lubicie.
No to papa. No pożegnaj się.
Dobranoc.